Bardzo dziękuję za otrzymaną nagrodę, szczególnie w tak ważnej dla nas kategorii jak Service Provider Roku. Adaptujemy technologię HP, staramy się wykorzystywać je w naszych usługach, które oferujemy naszym klientom. Chciałbym z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować całemu zespołowi HP, szczególnie Markowi Kwiatkowskiemu, który nas prowadzi, oraz chciałbym podziękować zespołowi Beyond.pl za dużą aktywność i zaangażowanie w budowaniu i implementowaniu naszych usług. Mam nadzieję, że obecnie prowadzone projekty przyczynią się do tego, że w przyszłym roku dostaniemy jeszcze więcej nagród od firmy HP. Firma Beyond.pl jest godnym zaufania partnerem. Mamy bardzo dobrą technologię, lubimy wyzwania, lubimy trudne projekty, na których możemy realizować potrzeby naszych klientów. Zapraszamy serdecznie do współpracy.